Dzień Polskiego Państwa Podziemnego stał się okazją do zorganizowania lekcji otwartej z historii. Oczywiście z udziałem gościa specjalnego. Tarnobrzescy uczniowie przybyli na nią do siedziby Podkarpackiego Centrum Edukacji Nauczycieli. Na wyjątkową lekcję historii młodzież i ich nauczycieli zaprosili Podkarpackie Centrum Nauczycieli w Rzeszowie, oddział w Tarnobrzegu oraz Tarnobrzeskie Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika.
Korzystając z gościnności pani dyrektor Anny Pekar, zorganizowaliśmy dzisiaj lekcję otwartą z historii z okazji osiemdziesiątej drugiej rocznicy powstania Polskiego Państwa Podziemnego. Chcieliśmy, żeby młodzież nam dzisiaj tutaj przybyła, wysłuchała, no i oczywiście w inny sposób historię poznała, a taki naprawdę sposób jest świetny, wspaniały. Już kiedyś to organizowaliśmy i uczniowie cały czas się dopominają, że chcą więcej.
Gościem specjalnym wydarzenia była pani Janina Muller, świadek tamtych dni.
Jest to y, starsza już osoba, u której w domu, w którym obecnie mieszka, w czasie wojny przebywał y, i marszałek Iwan Koniew, y, późniejszy obok Żukowa zdobywca y, Berlina.
Miałam pięć lat, kiedy wybuchła wojna. No i pamiętam z tego okresu tylko taki moment, że jak bomby zaczęły padać na, jak to się nazywa, Chmielów i Tarnobrzeg, to myśmy uciekali do piwnicy. To tyle pamiętam, te huki słychać było w Baranowie, nie było jeszcze żadnych nalotów, ale w tym czasie zginął. Zginęła, mieszkała wtedy na w Chmielowie babka Baranowska z dzieckiem i oni obydwoje byli pierwszymi ofiarami tej wojny. dziewiętnastego września tatuś przyszedł do nas, myśmy już leżały z mamusią w łóżku. Przyszedł i mówi, żegna się, bo jedzie na wojnę. Wzięli go do niewoli Niemcy, był w, w niewoli na Węgrzech, potem w Niemczech. Ja miałam pięć lat, siostra trzy, mamusia była w ciąży, babcia ciężko chora. Tak to się zaczęło.
Jak podkreślała podczas spotkania pani Janina Muller, w czasie wojny człowiek musiał szybko dorastać. Do dzisiaj pamięta te straszne czasy.
Kwaterowali Niemcy w szkole w Baranowie i w zamku. To był jakiś oddział niewielki, ale jak oni maszerowali przez ulicę Baranowa tymi podkutymi buciorami, to budzili ogromny strach. W czterdziestym drugim roku, ja już byłam w drugiej klasie, miałam koleżankę Zosię. Zginęła jej mama, zastrzelona z kolei przed, przez Rosjan.
To były straszliwe czasy. Pamiętam oczywiście z tych czasów Żydów. Siedziałam z moją siostrą za domem w ogrodzie. Te domy, te ogrodzenia nie istniały, bo wszystko zostało spalone, te płoty. I tak ja wiem, kilkadziesiąt kroków od nas przyprowadził Niemiec dwóch młodych Żydów skutych kajdankiem. Kazał im przyklęknąć i strzałem w głowę, w tył głowy. No, zakończył życie.
Organizatorzy lekcji otwartej z historii wzbogacili ją także częścią artystyczną. W budynku rozbrzmiewały wiersze, muzyka i pieśni w wykonaniu uczniów tarnobrzeskiego Kopernika.
Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę. Warszawo, Warszawo ma, tam w getcie głód i nędza i chłód, i gorsza od głodu, od chłodu tęsknota, Warszawo ma.